Czy to będzie dobry książkowy dzień? Powiem Wam, że będzie bardzo dobry, dlatego że przychodzę z kolejnymi częściami przygód żubra Pompika i całej jego rodziny. Tomasz Samojlik tworzy i tworzy, a to jest część odkrycia pod patronatem Aktywnego Czytania. W tej części odkrycia żubr Pompik i jego siostra, mama i tata wędrują po lesie, spotykają najróżniejsze zwierzęta i no właśnie odkrywają różne ciekawostki. I te najnowsze tomy to jest Czy da się polizać tęczę? Zaraz Wam powiem. Oraz Polinka, nie stresuj się. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam. Mam nadzieję, że wskoczycie i poczytacie, posłuchacie, pooglądacie, a ja już Wam opowiadam, co znajdziemy w tych książkach. Zacznę od tej tęczy, bo to jest taki intrygujący tytuł. Czy da się polizać tęczę? No i tak, spotykamy całą naszą rodzinkę, która od razu już na samym początku spotyka niesamowitego ptaka. To jest jerzyk. Jeżeli kiedykolwiek słyszeliście o jeżykach, to pewnie wiecie, a jak nie wiecie, to się właśnie z książki dowiecie, że to jest taki ptak, który bardzo rzadko ląduje, bo nie ma powodu. Potrafi spać, w sensie odpoczywać, jeść i pić w locie. Więc zwierzaki są nim totalnie zafascynowane. Jak ty to robisz? Polinka oczywiście jest tą taką podskakującą, ciekawską kuleczką. Żubr Pompik raczej tak ze spokojem, metodycznie do różnych rzeczy podchodzi. No ale no właśnie, no jak się napić, kiedy jest się w locie? Proszę bardzo. I w pewnym momencie rodzina widzi tęczę i Polinka, ta ciekawska, mówi: ej, ale ja się zastanawiam, jak smakuje tęcza, jak smakują poszczególne kolory, chciałabym spróbować. I żubry postanawiają, że wyruszą na taki spacer do tęczy. Wydaje się daleko, ale mówią, dobra, damy radę. Czy dały radę? No oczywiście, że nie dały rady, bo my też dowiadujemy się z tej całej wycieczki i z różnych, różnych ciekawostek po drodze, że no tęcza to jest światło, więc nie da się jej dotknąć, nie da się do niej dotrzeć tak bezpośrednio. Polinka jest bardzo zmartwiona, ale zobaczcie, kolory tęczy, albo takie jak na tęczy, można też znaleźć w przyrodzie, na przykład różne smakowite kwiatki, więc może trochę tak dookoła, ale spróbowali, jak smakują tęczowe kolory, a my przy okazji dowiedzieliśmy się, no czym jest ta tęcza. I zobaczcie, jak zawsze na końcu autor nam tutaj zostawia cały, cały opis, takie podsumowanie edukacyjne, żebyśmy wiedzieli jeszcze więcej. A z kolei w tej części, no słuchajcie, Polinka się stresuje, tak jak tutaj tytuł nam podpowiada.
I Polinka dochodzi do takiego wniosku, że ej, ja się chyba jako jedyna w tym lesie stresuję. Bo mój brat starszy, on jest zawsze taki spokojny, zawsze taki zrównoważony, rodzice też tam mają swoje sprawy, a ja stres. Jak znaleźć czas na zrobienie wszystkich rzeczy, które chciała zrobić? Bała się, że zmarnuje ten cudowny, przygodowy dzień. Więc to są stresy Polinki, ale właśnie ona też się dowiaduje, że nie jest jedyną postacią w lesie, która się denerwuje. Inne zwierzaki również mają swoje zmartwienia. Na przykład ropucha. Jak jest susza, nie pada długo deszcz, no to ropuchy mają swoje zmartwienia. I tak wędrujemy po tym lesie i spotykamy różne zwierzątka. Ciekawa jestem, czy wiecie, co to za zwierzę. Zostawię w opisie na blogu Aktywne Czytanie w recenzji, ale tutaj Wam nie powiem. Zostawiamy taką zagadkę. To zwierzątko stresuje się o jedzenie, czy wystarczy mu jedzenia. No i właśnie każde zwierzątko, no może nie każde, ale bardzo dużo zwierząt czymś się stresuje. I oprócz tego, że mamy tutaj właśnie te powody, zwierzaki podpowiadają, co im pomaga, kiedy się stresują. I to jest właśnie ten moment, kiedy autor bardzo sprytnie wplótł rozmawianie o emocjach, stresie, lęku, zaniepokojeniu do historii takiej o przyrodzie, więc bardzo dobry pomysł, szacuneczek. I Polinka też tutaj opowiada o tym swoim stresie, ale dostaje wsparcie od rodziny, no bo ona też przecież musi znaleźć jakiś sposób, żeby sobie ze swoimi stresami poradzić. No bardzo jestem ciekawa, czy te dwie części, a wiecie ile już ich jest? To jest tom trzynasty i czternasty, więc jest ich bardzo dużo. O wszystkich opowiedziałam na blogu Aktywne Czytanie. Jak sobie wpiszecie żubr, pompik tam w lupce, to wszystko Wam wyskoczy. No a ja właśnie jestem ciekawa, czy te dwa tematy przydadzą się Wam do wspólnego spędzania czasu przy książkach. To co? Czytamy?